Faktycznie, to by tu widzisz i mógł oba.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kędzierzynie-Koźlu po raz kolejny organizuje Mistrzostwa Miasta Amatorów w Bowlingu pod patronatem prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla. Jest to impreza cykliczna, która odbywa się w hali widowiskowo-sportowej w Azotach. Spotykaliśmy się już jeden raz, a teraz jest kolejny turniej. Tych turniejów w sumie będzie 5. Na naszej imprezie obecnie zgłosiło się 37 zawodników. W dniu dzisiejszym swoją grę zdążyło rozegrać na ten moment 25 uczestników. Jak Państwo widzieliście, gra jest grą wielopokoleniową. Przychodzą tutaj całe rodziny, od dziadków po wnuków. Tak więc przede wszystkim jest to dobry czas na spędzenie właśnie wśród rodziny i znajomych czasu wolnego, a przede wszystkim spędzenia go aktywnie w każdy możliwy sposób. Jeśli chodzi o naszą kręgielnię, tutaj spotykamy się cyklicznie. No i następne spotkanie 10 grudnia. Serdecznie zapraszam jeszcze do zapisów na naszej stronie www.mosirkk.pl.
Czasami pogram, jak jest jakaś okazja, ale nie gram zbyt często. I jest fajny, podoba mi się.
Kiedyś uprawiałem inne sporty, jak piłka nożna, tenis stołowy, tenis ziemny, ale teraz już człowiek jest, więcej tych lat przybyło, no i staram się uprawiać sport, który nie obciąża mojego zdrowia. Nie? No i bardzo mi się to podoba. Nawet mieliśmy w poprzednim roku drużynowe, zdobyłem mistrzostwo Kędzierzyna w bowlingu z kolegami, a w tym roku no, wziąłem już na zawody wnuka, tak żeby się troszeczkę uczył.
Mnie. Żebym się trochę pouczył, bo nie gram, jak mówiłem, nie gram na co dzień, więc tam dziadek mnie trochę pouczy. Spróbuję swoich szans. Przyjdę jeszcze na kolejne eliminacje. Może mi się uda, może nie. Zobaczę.